Rozdział 18. W oknach płonęły światła. Obeszli uśpiony w blasku księżyca wielki klomb. Róże pachniały zupełnie oszałamiająco. Dlaczego ci wszyscy ludzie muszą zabijać się nawzajem? Powiedział Parker półgłosem. Czy nie lepszy jest taki spacer wokół takiego klombu nocą niż na przykład pewna ilość dolarów, za którą potem trzeba siedzieć dziesiątki lat w więzieniu, mając ciągle przed oczyma twarz człowieka zamordowanego po to, aby je uzyskać? No cóż, ludzie chcą mieć spacer wokół klombu i tych kilkadziesiąt tysięcy. Alex wzruszył ramionami. I liczą na to, że nie będą siedzieli w więzieniu, a już na pewno niewielka tylko grupka posiada to, co nazywasz sumieniem. Nikomu prawie, kto zdobył majątek dzięki zbrodni, nie pojawi się w myślach twarz ofiary. Ludzie, którzy mają skłonność do wyrzutów sumienia, prawie nigdy nie mordują dla pieniędzy. Weszli w mrok alejki. Parker zapalił latarkę. Przed nimi wynurzył się z cienia człowiek. W porządku, powiedział Parker, to my. Usłyszałem pana, szefie, no ale myślałem, że sprawdza pan, czy wszystko w porządku. Cicho tu jest bardzo. Park nadal obstawiony, jak kazałem? No oczywiście, szefie. Ludzie są na zewnątrz, za murem, na przystani i tutaj, w ogrodzie. Dobrze. Parker wyminął go. Po chwili Joe skręcił w wąską ścieżkę prowadzącą do pracowni. Budynek był cichy, ciemny. Tylko oszklona ściana świeciła odbitymi promieniami księżyca. Nie wzięliśmy klucza. Mruknął komisarz, wsunął rękę do kieszeni, wyjął jeden z tych niewielkich, uniwersalnych przyrządów, pochylił się, oświetlił zamek latarką, a potem ustawił żelazne skrzydełka instrumentu. Rozległ się cichy zgrzyt i drzwi stanęły otworem. Jest tu chyba światło elektryczne. Parker oświetlił ścianę i dostrzegł kontakt. Przekręcił go. Dwie wielkie, nagie żarówki zwisające na sznurach z sufitu zalały pomieszczenie jaskrawym blaskiem. Alex rozejrzał się. Wszystko wyglądało tak, jak podczas jego poprzedniej bytności. Tylko owinięta szmatami stojąca postać znajdowała się w bezpośredniej bliskości otworu pieca. Podszedł i zajrzał. W głębi pieca tkwił uczepiony na potężnych stalowych widłach duży kocioł, napełniony w 1/3 żółtawym metalem. Joe pochylił się.
Jedno już nas może nie martwić, powiedział, odwracając się. Jest tu tego tak mało, że pan Cowley nawet przypadkiem nie mógł wpaść do tego kotła i zniknąć. Wyprostował się, potem podszedł do owiniętej szmatami postaci, oderwał jeden płócienny bandaż, potem następny. Ukazała się biaława glina, sucha już zupełnie. A cóż to za paskudztwo? Parker stanął obok niego, przyglądając się niechętnie postaci Boga, który wyłaniał się zwolna w całej swej okazałości, w miarę jak Joe odrywał kolejne fragmenty płótna. No jest to wyobrażenie pewnego Boga. Na razie wykonane w wosku i obłożone gliną. Później wytapia się wosk i wlewa metal, a gdy odbijesz glinę, posąg wychodzi dokładnie taki, jak go tu widzisz. Alex cofnął się, a potem obszedł figurę dookoła. Przybliżył oczy do jednego punktu, potem cofnął się i znowu pokręcił głową ze zniechęceniem. A czego tam szukasz? Parker przyglądał mu się nieufnie. Nagle zrozumiał i sam zbliżył się do posągu. A, myślisz o tym, że gdzieś tu mógł ukryć te pieniądze, a kiedy Meryl o 11:00 zatarła ślady przestępstwa w pawilonie i pobiegła tu, mogła to zrobić po to, żeby sprawdzić, czy są w umówionym miejscu. No ale dlaczego nie weszła w takim razie? Zapytał sam siebie. No tak, jasne. Mogła obawiać się, że Jowett jest w środku. No, a zresztą miała czas. Po śmierci generała na pewno by nikt już się tymi figurami więcej nie zajmował. Mogłaby zostać w Mandalay House jeszcze przez kilka dni pod byle jakim pretekstem i spokojnie je zabrać. Wraz z Aleksem zaczął oglądać uważnie figurę. Masz słuszność, mruknął Joe. Nikomu teraz te kopie nie będą potrzebne. Wyjął scyzoryk, odłupał kawałek gliny, potem jeszcze kawałek, aż ukazał się żółty, połyskliwy wosk. Alex wyciął w nim dziurę i wpuścił snop światła do środka. Rozejrzał się, uniósł żelazny pręt i pchnął. Pręt miękko zanurzył się w wosku. Nie mógł ich tu schować, bo glina nie wysycha tak prędko. Parker potrząsnął głową, a ta jest sucha. To na nic. Mimo to Alex objął nagle figurę i podźwignął ją w górę. Potem postawił na miejscu. Masz słuszność, mruknął. To na nic. Rozejrzał się i zwolna podszedł do stojącej na wózku drugiej figury. Odsłonił ją.
A to jest właśnie ten Budda z Moulmein, powiedział, spoglądając w nieruchomą i uśmiechniętą wiekuistym uśmiechem złocistą twarz. Gdyby nie on, nie bylibyśmy tu dzisiaj. Zbliżył się i bardzo dokładnie obejrzał posąg. Parker także podszedł. No, wygląda jak nowy. No, bo został poddany renowacji przed przekazaniem go do Birmy, powiedział Joe. Do Birmy? No, przede wszystkim musi się tą sprawą zająć sąd. Popełniono, jak wiesz, szereg przestępstw przy zakupie tego posągu. Nie wspominałem o tym dotąd, bo były ważniejsze sprawy, ale... I nie wspomnisz o tym nigdy, Ben. Alex stanął naprzeciw niego. Był śmiertelnie poważny. To nie było przestępstwo w sensie prawa ludzkiego, tylko naszych idiotycznych przepisów. Nie wolno ci tego zrobić. No, przepisy są także prawem, odpowiedział Parker, nie patrząc na niego. Jestem policjantem, Joe, wiesz przecież o tym. Dobrze, powiedział Alex, ale przysięgam ci, że jeśli piśniesz choć słowem na ten temat i zrobisz użytek z informacji, którą ci prywatnie przekazałem... Urwał. No, to prawda, że mi ją przekazałeś prywatnie, ale informacja ta była częścią śledztwa w sprawie morderstwa i nie wolno ci było jej zataić. Dobrze, powiedział Joe. Zrobisz to, co uznasz za stosowne. Ja także. A co chcesz przez to powiedzieć? Parker był wyraźnie zmartwiony. No musisz mnie przecież zrozumieć. No staram się i dlatego właśnie powiedziałem, zrobisz to, co będziesz uważał za stosowne. Nie mówmy już o tym, machnął ręką. Umarłemu niewiele to zaszkodzi. No właśnie, powiedział Parker z wyraźną ulgą. Joe wszedł pod wózek i zerknął na spód posągu, widoczny pomiędzy żelaznymi prętami, na których opierała się podstawa. Wyszedł. Tu także nie. No, zobaczymy jeszcze to podziemie, Ben. Pochylił się nad otwartą klapą w rogu pomieszczenia. W dół prowadziło kilka kamiennych schodów. Weszli schyleni. Przed nimi było szerokie palenisko i spód kotła. Z boku piętrzyły się równo poukładane stosiki węgla drzewnego. Wielki skórzany miech wycelowany w palenisko zajmował prawą stronę piwniczki. Alex rozgrzebał prętem popiół, uważnie ostukał ceglaną podłogę i boki paleniska.
Cowley sam to skonstruował wszystko. Powiedział przez ramię. Parker zaczął opukiwać ściany. Nic. Po pół godzinie, zabrudzeni i spoceni, gdyż powietrze było tu duszne i przesycone wonią popiołu, wyprostowali się. No, mamy przynajmniej czyste sumienie. Joe uśmiechnął się i otarł czoło. Tych pieniędzy tu nie ma. No, zresztą to zrozumiałe, prawda? Spojrzał na przyjaciela. No, oczywiście. Parker przytaknął ruchem głowy. Byłby głupcem, gdyby je pozostawił uciekając, chociaż jak powiedziałem, nigdy nic nie wiadomo. Wyszli na górę. Parker wskazał małe drzwiczki w ścianie. To pokoik Jowetta. Joe otworzył drzwiczki i zajrzał. Czekając, aż Cowley zrobi swoje, siadywał tu i rozmyślał nad projektem pomnika lotników z Manchesteru. No, zobacz. Weszli. Na stoliku stał mały, wycięty z tektury projekt. Po prostu pudełko, a na nim ukosem białe, wbite w płaską powierzchnię skrzydło. A wiesz, że coś w tym jest. Parker obszedł stolik i spojrzał nań z przeciwnej strony. Tak, to może być bardzo piękne. No, to samo mu powiedziałem. No, ale on chce czegoś jeszcze więcej, tej ostatniej minuty rozpaczy spadania. No, wiesz czego. Tak, wiem. Parker jeszcze przez chwilę patrzył na model, potem odwrócił się i rozejrzał. No, na szczęście niewiele tu jest do sprawdzenia. Wyciągnął machinalnie szufladę stolika i zajrzał. Nożyczki, klej i kawałki białego kartonu. Zasunął ją z powrotem. Wyszli. Kiedy znaleźli się na ścieżce, księżyc wzniósł się nieco wyżej na niebie. Przystanęli. Z dala, spoza plątaniny krzewów i ciemnej ściany drzew dochodził głęboki, przytłumiony szum. Piękna noc, powiedział Parker. Ruszyli powoli, ale nie alejką, lecz na przełaj, tam skąd dochodził ów szum. Kilkanaście kroków, krzewy zgęstniały, potem przerzedziły się. W świetle księżyca zalśniła matowo siatka ogrodzenia. Uważaj, powiedział cicho Alex, za tą siatką jest przepaść. Ruszyli zwolna w prawo, wymijając krzewy i trzymając się siatki.
No tak, trzeba wszystko ułożyć i sformułować na piśmie. Parker westchnął. No ale mamy jeszcze trochę czasu do rana, prawda? Możemy odpocząć parę minut. Dość mam chwilami tych wszystkich odcisków palców, sekcji zwłok i umarłych twarzy, patrzących na mnie z każdego zakątka mojej policyjnej pamięci. Umilkł. Nagle drzewa rozstąpiły się. Byli przy stopniach prowadzących do przystani. Przed nimi leżało wysrebrzone księżycem spokojne już morze. Stali przez chwilę, nie poruszając się. W dole na przystani ktoś trącił kamyk i promień latarki wystrzelił ku nim, oblewając ich ciepłym, słabym światłem. Zgaście to, powiedział Parker głośno, to ja. Światło zgasło. Zawrócili. Szli ciemną alejką w milczeniu, każdy zatopiony we własnych myślach. Nagle Parker powiedział: Mogę przecież zdjąć już ludzi stąd, prawda? Nie ma celu przedłużać tego wszystkiego. Rano przesłucham Meryl Perry i na tym koniec. Musi powiedzieć prawdę, a inni mają murowane alibi. Dowody Dorothy ani profesor nie mogli zatruć kawy, zastrzelić starego, ani pisać listów z Londynu i odbierać odpowiedzi na post restant. Jowett także nie mógł zatruć kawy i nie opuszczał Mandalay House. Chanda nie mógł zastrzelić starego. Panna Beacon w ogóle nie wchodzi w rachubę, zresztą ma alibi. Cowley mógł zrobić to wszystko, tylko on jeden. A wiemy, że dziewczyna była w pawilonie po śmierci generała i zatarła ślady morderstwa. Innych możliwości nie ma. Dokończył z przekonaniem, ale natychmiast zatrzymał się i położył rękę na ramieniu Alexa. Czy zgadzasz się ze mną, Joe? O, jestem z natury zgodnym człowiekiem. Zęby Alexa zabłysły w księżycowym półmroku. Myślę, że możesz zatrzymać Meryl pod strażą, a resztę puścić samopas. Zresztą ręczę ci, że wszyscy od razu rozjadą się. Poza Karoliną, która będzie na pewno przecież na pogrzebie. No i ja także zostanę. Doszli do wylotu alejki. Przed nimi był dom. Światła płonęły w oknach drugiego piętra. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Najwyraźniej mieszkańcom Mandalay House sen był odebrany tej nocy.
Rozdział 19. Czy jesteś pewien, Joe? Kiedy znaleźli się znowu w bibliotece, Alex usiadł <coughs> za stołem i wlepił spojrzenie we wielką mapę Indii. Parker osunął się na krzesło naprzeciw niego. Żałuję, że ta mała idiotka musiała akurat teraz łyknąć tyle tych proszków. Westchnął komisarz. Mielibyśmy już jej zeznanie podpisane i przypieczętowane. O, zapewne, mruknął Joe. Podpisane i przypieczętowane. Było w jego głosie coś, co kazało Parkerowi szybko unieść głowę. Czy chcesz powiedzieć, że ta mała Perry jest niewinna? No, jeżeli się przyzna, wezmę ciebie i Hicksa jako dwóch głównych świadków oskarżenia, którzy zeznają, że po wyjściu Dorothy Snyder nikt nie mógł się dostać do pawilonu. No, sąd zapyta cię także, czy w mojej obecności Perry nie powiedziała ci, że rozmawiała z generałem Somervillem o godzinie 11, a więc w godzinę po określonej przez lekarzy granicy jego zgonu. Możesz być pewien, że zeznam prawdę. Ona powiedziała to. A teraz ja cię zapytam, czy nie jesteś absolutnie pewien, że to ona zainscenizowała samobójstwo Somerville'a, wyjęła z jego martwej ręki kawałek koszuli swego kochanka, wytarła odciski palców na pistolecie i zrobiła wszystko, aby odwrócić naszą uwagę od faktu, że Cowley zabił staruszka. No, jestem absolutnie pewien, że Meryl ułożyła ciało w nowej pozycji, ponieważ ręka zmarłego leżała na zdjęciach, które ona sama przyniosła do pawilonu o 11:00. O, no właśnie. Nie twierdzę, że to ona zamordowała własnoręcznie, ale jest wspólniczką i być może nawet mózgiem tej zbrodni. Kiedy schwytamy Cowleya, dowiemy się zapewne wszystkich szczegółów. W obliczu niebezpieczeństwa związki tego rodzaju rozpadają się zwykle w proch i pył, a każdy z oskarżonych stara się przerzucić odpowiedzialność na tę drugą osobę. Wtedy wychodzą na jaw najdrobniejsze szczególiki. Urwał na chwilę i przyjrzał się Aleksowi. Myślisz ciągle o tym strzale? Nie, no musiałeś się po prostu omylić. Tam, gdzie w grę wchodzi tylko świadectwo uszu, omyłka zawsze jest możliwa. Wiesz tylko, że nie słyszałeś strzału. No tylko tyle możesz zeznać. Krążyłeś po ogrodzie w pobliżu pawilonu. Akustyka może być nie wszędzie taka sama.
Somerville musiał przecież zostać zastrzelony, więc musi istnieć gdzieś błąd, prawda? A błąd ten może być tylko w tobie albo w Hicksie. Myślę o niedoskonałości zmysłów ludzkich. O tak, zapewne. Joe skinął głową. Zmysły ludzkie są niedoskonałe. Uśmiechnął się. Parker pokiwał głową. No, cieszę się, że przestałeś się upierać. Zresztą, kiedy jutro ta mała wyzdrowieje na tyle, że będziemy mogli z nią porozmawiać, dowiemy się zapewne wszystkiego. Ona wie, jak to się odbyło. A Cowley wzruszył ramionami. No, paskudny facet. Bądź co bądź, wciągnął w to dziewczynę i pozostawił ją na łasce losu. To prawda, powiedział Joe z przekonaniem. Pan inżynier nie popisał się. No ale prędzej czy później pożałuje swego postępowania. No nie mam na myśli jego zachowania wobec tej Perry oczywiście. Zamordować z zimną krwią starego człowieka dla kilkudziesięciu tysięcy funtów. <coughs> Joe uderzył palcem w leżące na stole papiery. No, skoro pan Cowley nie chciał pomóc rodzonej matce i był uważany za sknerę, pieniądze mogły mieć dla niego niemal magiczne znaczenie. Znam wielu takich ludzi, o dziwo, są to przeważnie pedanci, szanują przedmioty. Wszystko jest niby w porządku, ale ich szacunek dla przedmiotów wynika ze skąpstwa, z drapieżności wobec dóbr doczesnych. A więc jednak. Parker rozpromienił się. Przez chwilę wydawało mi się, że jednak zwariowałeś, Joe. Najpierw stawiałeś tezę o niemożliwości dokonania tej zbrodni, a później sądziłem, że drwisz ze mnie, kiedy w obliczu niezbitych dowodów doszedłem do wniosku, że ta mała jest wspólniczką. Tak, jakby jej samobójstwo nieupozorowane przecież, bo jeszcze godzina, a nikt by jej nie odratował, nie było najlepszym dowodem. Powiedział Joe. Mam nadzieję, że jednak będziesz operował bardziej precyzyjnymi argumentami w sądzie. Ach, oczywiście, mój drogi, weź kartkę papieru. Punkt pierwszy. Chanda. Mógł napisać listy z Londynu jako Plumkett, mógł zatruć kawę, no ale nie mógł zabić generała. 2. Jowett. Nie mógł zatruć kawy, nie mógł pisać listów z Londynu, nie mógł ich odbierać na poste restante.
3. Perry nie mogła zatruć kawy, nie była w Londynie. 4. Snyder i jego córka. Nie mogli zatruć kawy, nie mogli zabić generała, nie byli oboje w Londynie. Karolina Beacon. No nie mogła zabić generała, a chociaż mogła zatruć kawę, ale nie wiedziała przecież o kupnie posągu w Niemczech, więc nie mogła szantażować dziadka. Zresztą na szczęście pomiędzy godziną 9 a 10 była z Dorothy Snyder i nawet twoje świadectwo jest mi tu zbyteczne. No, ponieważ mógłbyś je poddać w wątpliwość, co? Joe po raz pierwszy tego dnia roześmiał się, zmęczonym, ale jednak szczerym śmiechem. Och, Ben, Ben, no i który z nas jest obłąkany? No, ten, który kocha oczywiście, powiedział uprzejmie komisarz. No, ale jedźmy dalej. Pozostanie nam pan Cowley. Punkt szósty. Cowley bywał w Londynie i mógł pisać listy jako Plumhead, a także otrzymywać odpowiedź generała na poste restante. Mógł zatruć kawę i przez cały czas pomiędzy godziną 9 i 10 nikt go nie widział, a więc nie ma alibi. Poza tym zniknął, a wraz z nim pieniądze przygotowane dla szantażysty. Meryl Perry kochała go. Całowali się po nocy w parku, chcieli się pobrać. <laughs> Meryl jest jedyną osobą w tym towarzystwie, która ma rejestr przestępczy. Była 2 lata w domu poprawczym, który jest lepszą szkołą przestępstwa niż Akademia Złodziejska. Dziewczyna wie wszystko o odciskach palców i tym podobnych rzeczach. Będę miał twoje zeznanie pod przysięgą, a także zeznanie Hicksa, że Meryl zatarła ślady zbrodni popełnionej przez Cowleya i upozorowała samobójstwo Somerville'a. Jak chcesz więc, abym mając tylko jedną osobę, która spełnia wszystkie 3 warunki, które musi spełniać zabójca, a w dodatku znika z pieniędzmi i ma dziewczynę byłą przestępczynię, która zaciera ślady zbrodni, nie wyciągnął jedynego możliwego logicznego wniosku. Cowley jest zabójcą, a Meryl wspólniczką. Czy zgadzasz się? Pozostaje jeszcze ten uporczywy drobiazg, mruknął Alex. Głowę bym dał, ale że musiałbym usłyszeć huk wystrzału. Tak, ale to rzeczywiście drobiazg. Każdy prokurator da sobie radę z tym drobiazgiem, a sąd w obliczu dowodów też przejdzie do porządku dziennego nad niedoskonałością twoich uszu albo uwagi. Przecież Somerville został zastrzelony. To, że nie usłyszałeś strzału, nie może zmienić tego faktu.
Tak, to prawda. Joe westchnął. Chociaż, jak wiesz, kiedy bilans wielkiego banku nie zgadza się o jednego choćby pensa, trzeba robić cały bilans od nowa, bo omyłka może być w rzeczywistości milionowa. No ale myślę, że w tym wypadku. No, a więc mogę przyjąć, że cię przekonałem i. Parker zawiesił na chwilę głos. Nie znajdujesz luki w moim rozumowaniu? Mogę teraz spokojnie sporządzić raport ze wstępnego dochodzenia. Za Cowleyem poszły już listy gończe i jego schwytanie to tylko kwestia czasu. A panna Perry znajduje się w naszych rękach. Powie wszystko, jestem o tym przekonany. Po takim wstrząsie jak nieudane samobójstwo ludzie miękną i załamują się. Zatarł ręce. No więc, mój kochany, za chwilę wstanę i przed udaniem się do łóżka zdejmę strażę wokół domu i wewnątrz. Od tej chwili wszyscy będą mogli robić, co im się podoba. Oddzieliliśmy winnych od niewinnych. Czy zgadzasz się? Czy wiesz już wreszcie, kto zabił Somerville'a, a kto był wspólnikiem, ty niewierny Tomaszu? Wiem. Alex uśmiechnął się. Wstał i położył rękę na ramieniu przyjaciela. Zdejmuj strażę, mój Cezarze. Masz słuszność, trzeba spać. Ale przedtem chciałbym jeszcze wpaść na chwilę do Karoliny. Jestem pewien, że nie śpi. O tak. Uśmiechnięta twarz Parkera znowu spoważniała. O, idź do niej koniecznie. Nie masz pojęcia, jak bardzo mi przykro, że to właśnie ją dotknęła ta śmierć. Ale w końcu to był naprawdę bardzo stary człowiek. Tak, Joe westchnął. Mimo to byłbym szczęśliwy, gdyby udało mi się go ocalić. To była paskudna sprawa, Ben. No ale nie mogłeś wiedzieć. Parker położył mu dłoń na ramieniu. Tak, do jutra, Ben. Do jutra, Joe. Alex wyszedł i ruszył po schodach na piętro.